Witamy Was serdecznie na kanale Grzyby i Wędkarstwo Stasiakie.
Świętokrzyskie.
No, dokładnie. Słuchajcie, dzisiaj niedziela, dwudziesty dziewiąty czerwiec. dwudziesty dziewiąty? Żebym się znowu nie pomylił.
E, tak, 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 Piotra Pawła.
dwudziesty, dwudziesty, tak. Święty Pieter dzisiaj sieje grzyby. A więc jak Pieter sieje, to my gdzie, Stasiu?
Na grzyby.
No, ba. I tego się trzymajmy. Zapraszam Was dzisiaj serdecznie ze Stasiem i lecimy na borowika oczywiście szlachetnego, yy, jodełka. I co? Bomba. Troszeczkę się ściemniło w lesie, ale, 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 Stasiu, co to jest?
O,
Muchomor, ale tu masz, tu jest borowiczek, podejmij go. Jest fajny. Tu jest jeden, tu jest, kochani, drugi, ale patrzcie się, jaki piękny. Jaki piękny. Ach, bielutki, fajnutki. Tu jest drugi, ale to jest bomba. <laughs> To jest bomba. Bomba. Tiri, sexy. O Jezus, ale bomba, ale oczywiście nie biorę go. Niech się rozsiewa, ale jest kolos. Chociaż twardy jest, ale czapa pewnie będzie robal. <laughs> Jest bydle. Jest byczek fajny. Dobra. O, ten jest fajny, bielutki. Super.
Korzeń był całkiem zjedzony, ale to masz.
O, główka spokojnie. Dobra, no to weź mi tego jeszcze przepatrz. Drugiego. Wkładamy kilka sztuk już jest w koszyczku.
To tego bierzemy czy nie?
Nie, on jest, on się nie nadaje. Tamten zostaje. Zostaje na rozsianie. Tego mi przepatrz. Leci, moi mili, dalej. Nie, Stasiu? No. <laughs> Dobrze, widzimy się za chwilę. Powiem wam, że bardzo mało jest małych. <laughs> Tu mamy taką piękną jodełeczkę, a pod tą jodełeczką zobaczmy, co się tam schowało. O, popatrzcie się, jaki piękny. Jaki piękny. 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 To mi wygląda na sosnowego borowika, ale jest ładny. Mamy tu gdzieś sosny? Czekajcie, no nie, nie mamy. To będzie szlachetniak jednak. O, nie ma nigdzie, wszystko jodło w koło. Ale piękny jest, nie? <laughs> Ubarwiony klasa. Dobra, Stasiowi dam, żeby oczyścił. I lecimy dalej. Mam i ja. <laughs> Ale piękny, powiem wam, patrzcie się. Jaki przepiękny. Jaki przepiękny prawdziweczek. No jest sztosik. Czekajcie, tam co to jest? A to też jest prawdziwek. Tak, popatrzcie się. Kolejny sztuk. Tylko taki biały, ale o, o, ho, ho, piękny. Piękny. Piękności, powiem wam. <laughs> Ależ kurde bomba. Ależ bomba. Tu co? Nie, muchomorek. Ależ bomba, fajny. Jaki twardzioch. <laughs> Powiem wam, że o dziwo, te duże są też zdrowe. Już któregoś tam kroimy i spoko. Ale ten jest piękny. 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 O.
Piękność. <laughs> Naprawdę klasa. No piękny, piękny. O, jest cudownie, cudownie, moi mili. <laughs> Dobra. Biereta. Obierzemy i bieremy. Jest. <laughs> Młodzieniaszek, popa. Popa, jaki fajny. A?
Mhm.
A? Jaka bambaryłka. Trzymaj. Fajny? Spoko, nie?
Elegancki, kurde, proszę.
Fajny, fajny. Tam widziałem chyba kurki tutaj widziałem, jak mi się zdaje.
Bielutki.
Tak, są kury. Jest kilka kureczek. A, pierwsze w tym roku, powiem wam. Pierwsze w tym roku kureczki. A? Parę sztuk. To się, panie, tak rozejdzie, że człowiek nawet nie zauważy. <laughs> No. Obierz go tam ładnie, Stasiu. I lecimy. W bój. Pierwsze kury. Dobra. Widzimy się za chwilę. Stasiu namierzył. <laughs> Stasiu, namierzyłeś go?
No namierzyłem, namierzyłem.
<laughs> Namierzył takiego kolosa, ale bydle, powiem wam. Z trzydzieści centów. Pokaż się. A, powiem ci, że nie. Zostanie, ale bydle. Konkretny. <laughs> Dobra. Lecim w bój. O, następny stary staruszek. Powiem wam, że dużo jest starego borowika. No nie było mnie z tydzień, albo ponad tydzień, już nie pamiętam. No niestety <laughs> czas nie pozwolił. Czas nie pozwolił, ale tutaj mamy fajnego. Tutaj mamy fajnego borowiczka. A, ten już jest klasa. O, czas nie pozwolił, ale o, taki bombek. Bombeczka. Sprawdzimy zaraz, czy zdrowaśka. No, z tydzień wcześniej to by było tu grubo, powiem wam. Byłoby grubo, ale nie ma co narzekać. Nie ma co narzekać. Trzymaj, Stasiu, prze, przeczep go. Jest byczek, nie? Kolejny byczek. Jest, jest. Już go widzę tam, ale podejrzewam, że też będzie próżno. Ale bydle. Zobaczymy. O, to jest konkret, powiem wam. Konkret. Pokaż się tu. Nie. Nie bierę ta. Powiem wam, że czuję, że będzie robal. Nie bierę ta. Rozglądniemy się jeszcze, ale... No jest dużo, ale starych już. Za późno troszeczkę. Dobra. Lecimy dalej. A tu co tu jest? Tak, no nie, no jest stary, już czuć go, że jest po prostu robal. Tutaj był też jakiś korzonek. Nie ma co go brać nawet. Niech się rozsieje, ale tam widzę drugiego byczka. Się na takiej chudziej, chudej nóżce. I ten, powiem wam, że może być fajny. O, to jest to. To jest to. Taki. Chudziej. Chudziej, Stasiu. Ten jest fajny. Pan granat, bach.
No. Ten jest, jest fajny. Wejdziemy dookoła drzewko. Zobaczymy. No i co? I tyle. A jeden duży staruszek, ten też duży, ale czuję, że będzie, będzie moc. <laughs> Dobra. Idziemy. Następny. Wiereta. Wiereta, Stasio, pokaż kto. No taki puzon, ale może będzie zdrowy. Przepatrz. Przepatrz i lecimy dalej. Dzień nadchodzi. Idziemy na puzony. Ten to jest puzon na pewno. Tego puzona to na pewno nie biorę. <clears throat> Nasze małe serca, małe serca. Biją nam radośnie, bum tarara bum. Pójdziemy na jagódki, wysmaruję brudki. Ta-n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 a. No i dawaj go. Dawaj gościa.
Już.
Danke. Chodź. Widzę puzonka. Widzę. Klasycznie. Dwa muchomorki. A. I borowik. Widziałeś? Dwa muchomory czerwieniejące i borowik. No, podejmuj, panie. Podejmuj.
Tak.
No. No taki.
No, taki sobie.
Taki se. Oglądnij, czy zdrowaśka, czy nie.
Taki se.
I, i w drogę. Tyry, ty, ty. Tu następny, ale też będzie stary. To będzie staruszek. Staruszek ten będzie. Tego nie biorę nawet. Lecimy dalej. Haha. I jest i, moi mili, następny. Tu się Stasiu schował. Jest Stasiu ze mną.
A.
Oczywiście. Popatrzcie. Widziałeś go? Taki baniok?
O skurczyby.
No tak się schował tutaj. Pokaż no się. O. Jest taki żółtek taki trochę. Ale jest, powiem wam. Twardzioch, zaraz go sprawdzimy. Od razu. Dalej. Chodź tu na pół. Główka zdrowa. Główka zdrowa. Dobra, biorę.
Ktoś go wywalił, bo
To zostaje. O. Pyk.
następnego.
Stasiu tam masz? No to idziemy do Stasia, słuchajcie.
Ale ktoś go, ktoś go po prostu staranował. Po prostu go nie zauważył.
O. No to zobacz, czy zdrowaśka. Aha. Spoko.
Oskop, zobacz. A my lecimy, moi mili, dalej. Tutaj mamy i takiego puzonka. No, obgryziołek trochę, ale podejmiemy, zobaczymy, czy coś z niego będzie, czy nie. Powiem wam, że zdrowy. Zdrowaszka. Bierzemy. Wcześniej zgoliłem takiego. Też zdrowy, spoko. <laughs> Także dwie sztuczki już są. To zostaje. Lecimy dalej. Lecimy dalej. I dobrze, będziemy kończyć, nie? Kończymy, lecimy na dom. Staszek jeszcze taką kubkę znalazł. <laughs> Zagolił kilkanaście borowików padło, kilkadziesiąt nawet bym powiedział, ale e, duży borowik ostatnio dwa dni lało. Teraz też, o, popatrzcie się, już coś zaczyna pokapywać. Spadamy do domu i co? Zapraszamy na następny nowy filmik. No nie, Stasiu?
Dokładnie.
Trzymajcie się. Buziaczki, cześć. Pożegnaj się, Stasiu.
Pa, pa.
<laughs>